Zaczęło się w 2009 roku, z Łukaszem postanowiliśmy założyć firmę. Przez pierwsze 2 lata działaliśmy na terenie Polski z polskimi klientami. Skończyło się to bardzo źle, prawie bardzo źle. Po tych 2 latach postanowiliśmy wyjść za granicę. Pracujemy z zagranicznymi klientami od tego czasu i zdecydowanie był to dobry ruch.
Zasadniczo to wyglądało w ten sposób, że ja szukałem dla siebie miejsca w Poznaniu i okazało się, że nie ma firmy, w której czułbym się dobrze i stąd też taki luźny pomysł, żebyśmy z Adrianem uruchomili coś wspólnego.
Wyszliśmy z założenia, że wolimy mieć mniejszy zespół, ale ludzi kompetentnych, takich, których będziemy lubić, niż większy zespół osób, na które nie będziemy w stanie patrzeć.
Zasadniczo pomysł był taki, żeby stworzyć w Poznaniu miejsce pracy przyjazne ludziom, gdzie mogliby się rozwijać, pracować z nowymi technologiami i w przyjaznej atmosferze, bez stresu czy korporacyjnego ładu.
Okej, a jakby się podsumował, to jak w tej chwili wygląda Bitnoise?
Tak jak sobie wyobrażaliśmy to lata temu, czyli jest fajna atmosfera, robimy ciekawe rzeczy z nowymi technologiami i jest pełno kompetentnych ludzi.
A ludzie są nietypowi, ciekawi i ekstremalnie zajarani tym, co robią.